Hop, hop.
Hop. Do góry. No, teraz ty.
No teraz ja.
Do góry. Hop. I wystarczy.
Tak. I sięgamy.
Chwytaj gwiazdkę.
Super. I teraz na dół.
Tak.
Tu na dół. Tu na dół.
Teraz do góry.
A mam.
Spróbuj, że sama. Dobrze ci idzie. O, starczy. Pięknie. Zrobiłaś hop, hop. I teraz do góry będzie hop. Ups.
Ups. Musiałam tu.
Hop. Hop. Hop.
Hop.
Hop.
Hop.
Hop.
Jest.
Spróbuj, nie wiem.
O, super.
Mhm. Ostatni.
Jeszcze mam czerwony.
Różowy prostokąt ci został.
Tak.
Świetna robota.
Mama. Nie, tyłu. Pomóż mi.
Nie dam rady ci pomóc. Widzisz, że tutaj trzymam kamerę.
Jak mamo co?
A dobrze ci szło.
Łusło. No tu. Idziemy. Idziemy. Boli.
Mhm.
Boli.
I stop.
Stop.
Jula, ty mówisz stop, a dalej przyciskasz. Hop.
Stop.
Hop.
Hop.
Hop. Hop.
Hop.
Do góry. Hop.
Hop.
Jest.
Jest.
Chwycone.
Sam.
Tak.
Tak. I cool. I koszy.
Hop. Ślicznie. Hop. Jula, za długo. Hop. Hop.
Boli.
Powoli. Mhm. Teraz miałaś dobrze. Hop.
Hop.
Hop. Hop.
Hop. Dało się. Jeszcze raz.
Udało się. Okej.